Siemaneczko, widzowie. Jak dobrze widzicie, znajdujemy się w menu. W bardzo pustym menu. Klikamy New Game i znajdujemy się w Hello Neighbor DevGAMM. Co jest tam, mapa się urywa? A, niewidzialna ściana. Już myślałem, że może nie ma. A, wszedłem na dach. Czy mogę na drzewo? Jo, mogę na drzewo wejść, a dalej nie mogę, niewidzialna ściana. Utknąłem! Znowu jak sąsiad telewizję ogląda, to ja utykam. Kuca się na C, co jest bezsensowne, restart tej gry. Restart. Jak dobrze, że dali taki przycisk. Sąsiad. Pff, a go wygięło! Sąsiad. Where is sąsiad? Patrz, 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 jak go wygnie, patrz. Sąsiad! Co to za muzyka jest? A, i tutaj mnie już odpuścił teraz. Tego nie mogę podnieść, to też nie za bardzo. A mogę podnieść karton. A, to nic ci nie da. Ej, nie, dobra. To chyba nie powinno tak działać. Mogę zejść to. Okej, mogę <laughs> działać. Może mnie samochód zabić? Nie. Dobra, on wylazł, a ja mam pomysł. Wezmę ten karton. A, zamknij się rzeczywiście, nie ma dźwięku. Czy on wylazł na... On wylazł na dwór. Dobra, to jest nasza szansa. Obawiam się tylko, że on tutaj wejdzie z powrotem. On nas nie goni, więc za bardzo tutaj tą drabiną nie wejdzie. O no, on wlazł do środka. On wlazł do środka. O no. Mogę podnieść kwiatka. Pa, krzesło mogę podnieść. Ej, pa! Zepsułem.
To ja może... Ej, ale to jest dziwne, bo drzwi są niby zamknięte, ale jak je otworzę, to się otwierają w tamtą stronę. Co za bez... Utknąłem. No way, że utknąłem. No i znowu utknąłem w ten sam sposób. Ej, naprawdę, autentycznie, naprawcie tą grę. Naprawcie tą grę. <laughs> Jaka morda! Jaka morda! Można zejść to też tak. No i on się tam baguje. Jestem ciekaw, czy on wyjdzie teraz na dwór. O, shit, utknąłem. A jednak nie. No idzie powoli. Powolnym krokiem idzie. Jak taki slender się powoli wychyla zza rogu. Idzie. No dawaj sąsiad, dawaj. Dawaj, już kawałek, już kawałek dostanie swojego Big Maca. Dawaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dawaj, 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 już prawie jesteś. Już prawie, dawaj sąsiad, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Już zaraz będziesz mógł wziąć w ręce swojego Big Maca. Dawaj sąsiad, jeszcze kawałek. Jeszcze trochę. Dawaj, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ciśnij, ciśnij, nie podawaj się, nie podawaj się. Ty, czy on przejdzie przez ścianę? Nie. Czemu ta gra ma frame rate 30 FPS-ów? Znaczy, mój OBS nagrywa w 120 FPS-ach, więc utknąłem. Fajnie. OBS mi nagrywa w... Sąsiad, drzwi zepsułeś. I mnie przy okazji, ja się też zepsułem. Daj to krzesło. O! Sąsiad wie, że ja bym ci pomógł. A i pomogłem. Ej, ej, no złap to! Mogę wziąć? Mogę wziąć! Gonim. Jak się wystraszyłem go. Ja myślałem, że on do środka już wlazł. Jesteście gotów na przejście DevGAMMa? Nie! Jak się wystraszyłem! <laughs> Wystraszyłem się. <laughs> Autentycznie się wystraszyłem. A i mi grę wywala. Jezu, ale się autentycznie wystraszyłem i to ostro. Czekajcie, odpalę jeszcze raz tego DevGAMMa. I jeszcze chcę zwiedzić dom naszego ukochanego sąsiada, tego nie zrobiłem. No sąsiad, ja przyszedłem ci sprawić miłą wizytę. Go tam coś ewidentnie opętało. Dobra, to rozpocznijmy wycieczkę stąd. Tutaj mamy telewizor. O kurna, widział mnie chyba. Tutaj mamy jadalnię. Jo, ale dźwięk 3D jest. Sąsiad, a telewizor? Sąsiad. Cocomelon. <laughs> Syzyfowa praca. Hej, Syzyf! <laughs> Nie, autentycznie to jest piękne. I jeszcze raz. O shit. Miejmy nadzieję, że polazł na dwór. Co my tutaj jeszcze mamy? A, można brać jedną rzecz do eku, okej, słabo.
Nie, sąsiad, telewizor. Złap to. Nie. Zamknąłem się z sąsiadem. Sąsiad. A co z telewizorem? Zepsułem sąsiada. Ej, yo, zepsułem <laughs> sąsiada. Da, sąsiad, to ty się... Telewizor. Sąsiad, idź napraw swój telewizor, a najlepiej to i siebie napraw. Nie pil! Sąsiad, idziesz. Ganiaj. Jakbym mógł tak trochę... Sąsiad! Sąsiad, nie przytulaj się do mnie. Ej, autentycznie zepsułem sąsiada. To sobie kucnę, dobra? Nie wyjdę. O shit. Sąsiad, bo jest taka sprawa, że masz drzwi 360. Jest! Aha. Okej. Dobra, sąsiad, to ty się tam zostań. A ja mam pomysł, co ja zrobię. Pobawię się trochę twoimi rzeczami z domu. Tutaj coś jest? Nie, ale tutaj jest ten pokój, w którym dostał sąsiad Parkinsona. Tutaj jest jakiś podejrzany pokój. Tutaj. Tutaj jest zamknięte. Zaraz dworu zobaczymy, co tam jest. Moją super mega ekstra dupną lornetką. Tam jest krzesło. Wiem, co zrobimy. My się tam kartonami podbudujemy. I zobaczymy, co tam jest w pełnej okazałości. A, no ta jedną rzecz można brać. Dobra, zostaw to tu. Zostaw to tu. Okej, ładnie, już prawie. Czy to trzeba budować jak w prawdziwym Hello Neighbor. Hello Neighbor. Jak w prawdziwym siema sąsiad, ale utknąłem. Wywalaj. Pa, fizyka jak w prawdziwym HelloNeighbor.
Ten telewizor dalej se gra. Jak se gra, to niech se gra. Dobra, i potrzeba jeszcze jednego kartonu, tylko utknąłem, dobra. Jedyny problem gry jest taki, że wszędzie możesz utknąć. To jest główny problem gry. Czy to jest jakiś easter egg? Super mega... Hiper ekstra utknąłem. Utknąłem w kolejnym kartonie. Nie! Nie wiem, co tam było. Wy widzieliście dokładnie, co tam było. Chyba nic ciekawego. Tutaj ten... A ten zegar ma już białe wskazówki. W ogóle, czy ten pokój się w tej animacji DevGAMMa pojawił? Bo mi się wydaje, że nie. Aha. Okej, ciekawie. Big Ben. Tutaj mamy garaż, który można zamknąć. W DevGAMMie on miał animację, ten garaż. Co? A, otwarty, ale zamknięty. A teraz poczekaj. Aha, dobra, ciekawie. Samochód sąsiada nie jest czerwony. Mogę karton do kartonu wsadzić? No tak, no na pewno taki karton do takiego właduje. Tutaj był taki malutki, taki tyci tyci kartonik, o to jest ten. No fakt, on może tyci tyci nie jest, ale może wejdzie. Jakby chciał, to by wlazł, tak? Ale on nie chce. Ty, a tam co jest? A tam też ja chcę. Ja też chcę tam się dostać. Ja tutaj chcę. Aha. Utknąłem. Utknąłem, nie mogę kartonu podnieść. Ono! Ono! Utknąłem, a mi się udało sąsiada zbagować. Ono, najgorzej. Nic, nic się nie da. Garaż mogę zamknąć? Nie mogę. Pomocy. Utknąłem. Ej, autentycznie nic nie mogę zrobić. No nic, no to tym akcentem kończymy odcinek z DevGAMMa. Imo, fajnie było w to pograć. Gorzej tylko, że mogę utknąć wszędzie. Proszę, naprawcie tą grę i wtedy jeszcze wrócimy sobie do DevGAMMa, a na chwilę obecną was żegnam, więc cześć.